Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Witajcie! Dzisiaj Ewa Zajączkowska mocno o Sutryku i jego dyplomie z Humanum Debilium. O starcie Sławomira Mentzena na prezydenta Rzeczypospolitej oraz o Tusku i jego koalicji trzynastego grudnia w sprawie szkodliwych działań dla Polski. Redaktor też chciał zabłysnąć i próbował wciągnąć Ewę w pułapkę w sprawie koalicji z A F D. Ale nie wyszło mu to i Ewa merytorycznie wyjaśniła, o co chodzi. Miłego oglądania!
Pani odbiera sprawę prezydenta Wrocławia, który wczoraj został zatrzymany, doprowadzony do prokuratury, postawiono mu zarzuty. Miał za łapówkę nabyć dyplom, a potem dzięki temu miał no, zarobić pieniądze, bo mógł pełnić funkcję we władzach spółki miejskiej.
Ta sprawa jest wielowątkowa. Po pierwsze, zwróćmy uwagę na to, że wielu polityków wyrabiało sobie dyplom M B A po to, żeby potencjalnie zasiadać w spółkach Skarbu Państwa i no, jest popyt, jest podaż, powstała uczelnia, która takie dyplomy rozdawała nie do końca w czysty sposób. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że to jest moim zdaniem rozgrywka wewnętrzna Platformy Obywatelskiej, bo widzimy rozgrywkę między Radosławem Sikorskim a Rafałem Trzaskowskim, a jeszcze przedwczoraj pan Sutryk poparł przecież na Twitterze, czy wsparł oficjalnie Rafała Trzaskowskiego, więc biorąc pod uwagę wojenkę tych dwóch panów, być może po kilku miesiącach, kiedy Rafał Sutryk opublikował, że ma taki dyplom z tej konkretnej uczelni, e, chyba nawet wspomniał coś o nabyciu tego dyplomu, o zapłacie za e, ten dyplom.
No, pokazywał przelew.
Dokładnie, nagle został zatrzymany w dosyć medialny, spektakularny sposób. Być może chodzi o to, żeby powiązać Rafała Trzaskowskiego z kimś, kto już usłyszał zarzuty, tylko obawiam się, że może to zostać jeszcze odebrane na korzyść Rafała Trzaskowskiego, bo znajdzie powód do tego, by postawić się w roli ofiary.
No ale to uważa pani, że to jest taka instrumentalizacja działań prokuratury, a poza tym no, ze strony Platformy słychać z kolei przeciwne głosy, że to taka prokura- że to mogą być prokuratorzy powiązani z byłym ministrem sprawiedliwości, właśnie robią to w spektakularny sposób. To...
Panie redaktorze, chyba nie dojdziemy do tego, z kim są powiązani ci prokuratorzy, którzy teraz akurat dokonali zatrzymania pana Sutryka. Z mojej perspektywy wygląda to na taką wojenkę, która między Sikorskim a Trzaskowskim, która wybija po prostu na zewnątrz. Takich trupów z szafy możemy się spodziewać więcej, dopóki nie zostanie wyłoniony konkretny kandydat w wyborach prezydenckich z Platformy Obywatelskiej.
A dużo, dużo pani myśli będzie, bo do kampanii jeszcze wrócimy, ale dużo będzie tych trupów z szafy, jeżeli chodzi o Kolegium Humanum?
A to się jeszcze okaże, zobaczymy. Panie redaktorze, musimy zaznaczyć, że rzeczywiście wielu studentów po prostu faktycznie zrobiło tam te studia, zapłaciło za to, zrobiło ten, ten dyplom. No i teraz wszyscy będą wrzucani do jednego worka, no.
No tak, odium, odium będzie ciążyło na wszystkich.
Niestety. Tak.
Ale na razie Ministerstwo Skarbu postąpiło, Ministerstwo Aktywów Państwowych postąpiło w ten sposób, że te dyplomy nie liczą się przy kwalifikacji do rad nadzorczych spółek. Ale czy pani zdaniem powinny być jakieś dalej wyciągnięte wnioski, jeżeli chodzi o uprawnienia wynikające z tego typu dyplomów, z dyplomów M B A, czy nie raczej?
Znaczy, sam dyplom, czy posiadanie takiego dyplomu nie jest złym pomysłem, jeżeli chce się mm, sprawować istotne stanowisko w spółce Skarbu Państwa. Pytanie, czy ten dyplom powinien być pozyskiwany rzeczywiście w ten sposób, czy zrobienie zwykłej podyplomówki w skróconym okresie rzeczywiście uprawnia kogoś do zarządzania spółką Skarbu Państwa.
Mówiła pani trochę o kampanii prezydenckiej w tym kontekście. Jak idzie kandydatowi Konfederacji w tej kampanii, Sławomirowi Mentzenowi?
Fantastycznie.
To znaczy?
Panie redaktorze, zaczął najwcześniej, ma największego...
No zaczął najwcześniej, tak? Ale co, co znaczy fantastycznie? Sondaże nie pokazują, że był faworytem w wyścigu. No jest chyba gdzieś tam, w, no...
Trzeci. To nie jest, panie redaktorze, zły wynik, jeżeli e, ogólnie jako Konfederacja notujemy trzeci wynik w sondażach i nasz kandydat również notuje trzeci wynik w sondażach, chociaż ja generalnie do sondaży podchodzę w sposób sceptyczny, bo nie znamy jeszcze kandydatów innych ugrupowań poza Szymonem Hołownią i Markiem Jakubiakiem, więc wszystko e, będzie się rozstrzygało w momencie, kiedy poznamy nazwiska kandydatów wszystkich ugrupowań na urząd prezydenta. Natomiast Sławomir Mentzen prowadzi zdecydowanie najbardziej aktywną kampanię prezydencką. W samym listopadzie zamierza odwiedzić około trzydziestu mniejszych miejscowości. Ja ze Sławomirem Mentzenem jeżdżę po niektórych miejscowościach, staram się to połączyć z mandatem europosła i powiem panu szczerze, że to, jak ludzie na nas reagują, to jest coś fantastycznego. My dostajemy ogromną, pozytywną energię od naszych sympatyków, ale też od ludzi, którzy są zmęczeni Prawem i Sprawiedliwością i Platformą Obywatelską, przychodzą na nasze spotkania posłuchać, co my mamy do zaoferowania wyborcom i ich reakcje są po prostu bezcenne. To nas bardzo motywuje, determinuje i ładuje pozytywną energią. Widzimy, że idziemy w dobrym kierunku.
No sympatycy na pewno będą was ładowali pozytywną energią, natomiast jak się patrzy na sondaże, no to faktycznie Sławomir Mentzen jest trzeci, ale to poparcie nie odbiega znacząco od poparcia Konfederacji, to jest w okolicach dziesięć procent. To nie jest, nie, nie wygląda na takie miejsce, z którego można się bić o drugą turę.
Zależy, jak na to popatrzymy, panie redaktorze, bo jeżeli do drugiej tury, jeżeli do drugiej tury wejdzie kandydat, znaczy inaczej, też poczekajmy naprawdę, aż ogłoszone zostaną inne nazwiska.
No, patrzymy na notowania.
Niejednokrotnie duże partie polityczne popełniały błędy i wymieniały swoich kandydatów. Niedaleki przykład Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, która zjechała w sondażach do dramatycznego poziomu i musiała zostać wymieniona na Rafała Trzaskowskiego. Poczekajmy. A poza tym Pytanie właśnie, kto będzie języczkiem uwagi, jak już druga tura będzie się rozstrzygała.
No, a z tych osób, które wystartują, już wystartowały, tak? Czy mogą wystartować? No bo Szymon Hołownia zadeklarował start, sama pani wspominała też o Marku Jakubiaku, ale słychać na przykład o <clears throat> dziennikarzu e, panu Stanowskim, który zapowiadał, że wystartuje, no tak dla hecy, tak? Czy to nie jest ktoś, czy, czy to nie są kandydaci, którzy mogą akurat konfedera- kandydatowi Konfederacji uszczknąć poparcia?
Ciężko powiedzieć, panie redaktorze. Jest też duża grupa ludzi, którzy po prostu nie chodzą na wybory i ci ludzie również są do, do takiego politycznego zagospodarowania, więc być może ktoś, kto nie chodził do tej pory na wybory albo nie ma ochoty pójść na wybory prezydenckie, pójdzie i zagłosuje na takiego Krzysztofa Stanowskiego. Kto wie? To wszystko są spekulacje.
Ale to odbije się na... No tak, ale odbije się to poparcie. Nie macie obawy, że tego typu kandydaci sprawią, że Sławomir Mentzen nie będzie trzeci?
Panie redaktorze, my robimy swoje. Prowadzimy najbardziej aktywną kampanię, tak jak powiedziałam, jeździmy po małych miejscowościach. Żaden kandydat jeszcze tego nie robi na taką skalę i chyba żaden kandydat nie gromadzi tak dużej widowni na swoich spotkaniach jak Sławomir Mentzen.
A Grzegorz Braun może podłożyć mu nogę? Może wystartować?
Nie polecam.
Nie polecam, ale to rozumiem, że liczycie się z takim scenariuszem.
Panie redaktorze, jedność Konfederacji jest czymś, co musimy zachować, jeżeli chcemy w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wejść do rządu i nie wyobrażam sobie sytuacji, by ktokolwiek Konfederację w tym momencie rozbijał.
Wczoraj u prezydenta Dudy i u prezydenta Trzaskowskiego byli wysłannicy Donalda Trumpa. Jak pani to odbiera?
Odbieram to w ten sposób, że prezydent Donald Trump zaczyna prowadzić aktywną politykę międzynarodową.
I to jest rodzaj poparcia dla kandydata K O w takim razie?
Znaczy to jest rodzaj poparcia dla Andrzeja, dla Andrzeja Dudy, więc jednocześnie dla kandydata Prawa i Sprawiedliwości? Hmm.
Mm, A, rozumiem, rozumiem. Jakie, jakie sprawy będą decydowały o wyniku kampanii prezydenckiej? Czy raczej to będzie pojedynek personalny, pani zdaniem?
Na pewno to będzie pojedynek personalny. Mam nadzieję, że Polacy podejdą do tych wyborów w sposób rozsądny i nie dadzą się omamić różnym zagrywkom takim socjotechnicznym, które na pewno będą stosowali niektórzy kandydaci. Już teraz widzimy, że część kandydatów przyjmuje ponownie, tak jak w październiku dwudziestego trzeciego roku, hasła Konfederacji. Rafał Trzaskowski chyba nigdy jeszcze nie był tak patriotyczny, jaki teraz próbuje być, startując powoli w kampanii, czy robiąc swoją prekampanię w środowisku Platformy Obywatelskiej.
Idzie, czy toczy się walka o bardzo poważną sprawę i mam nadzieję, że Polacy zdają sobie z tego sprawę właśnie, że wybory prezydenckie będą rozstrzygały o to, czy pewien układ domknie się na kolejne kilka lat, czy będziemy mieli do czynienia z prezydentem, który będzie podpisywał wszystko to, co będzie płynęło z rządu, a także z Unii Europejskiej, czy z drugiej strony będzie prezydentem ktoś, kto będzie walczył na siłę z rządem i takim prezydentem może być kandydat Prawa i Sprawiedliwości, a chodzi o to, by prezydentem wreszcie był ktoś, kto niezależnie będzie patrzył na obydwie strony konfliktu, to po pierwsze, bo mamy duopol i mamy konflikt między obozem Prawa i Sprawiedliwości a Platformą Obywatelskiej. Od wielu, wielu lat ten konflikt się toczy, już po prostu jesteśmy tym wszyscy zmęczeni, a po drugie potrzeba prezydenta, który będzie potrafił skutecznie negocjować w interesie naszego kraju.
No tak, ale jako taki kandydat alternatywny i reprezentant nie duopolu przedstawia się też Szymon Hołownia.
Szymon Hołownia, który jest elementem koalicji rządzącej. Panie redaktorze, z niezależnością to nie ma nic wspólnego.
No dobrze, ale w takim razie, jeżeli chodzi o te kwestie, które będą w kampanii, rozumiem, że wy chcecie się pozycjonować jako partia spoza, no, spoza tego duopolu, ale coś więcej?
Przede wszystkim w kampanii na pewno istotne będą tematy związane z bezpieczeństwem. Bezpieczeństwem wewnętrznym, czyli polityka migracyjna, bezpieczeństwem związanym z konfliktem na Ukrainie, czyli w związku z tym w grę wchodzą relacje ze Stanami Zjednoczonymi, które na pewno spowodują, że rozstrzygnięcie konfliktu na Ukrainie może wyglądać w inny sposób niż Ukraina by tego chciała, niż spodziewali się, spodziewały się elity, gdyby wybory w, w Stanach Zjednoczonych wygrała Kamala Harris. I na pewno będzie w kampanii prezydenckiej obecny temat związany z bezpieczeństwem energetycznym, a także mam wrażenie żywnościowym, bo jesteśmy w momencie, kiedy Komisja Europejska negocjuje niezwykle istotną umowę z Ameryką Południową, co, która bezpośrednio uderza w nasze bezpieczeństwo żywnościowe.
No tak, ale to wymieniła pani katalog spraw, <clears throat> do których w tej chwili odwołują się wszystkie partie, tak? I Platforma mówi o, widzieliśmy wystąpienie Donalda Tuska dotyczące rozwiązań migracyjnych, to samo mówi PiS, bezpieczeństwo energetyczne, to samo wszyscy powtarzają, Ukraina. No tutaj widzieliśmy, wysłannicy Trumpa byli wczoraj u Dudy i u Trzaskowskiego. Z kolei PiS też podbija, że wspiera Ukrainę. To, to gdzie są atuty w takim razie?
Atuty są, panie redaktorze, w tym, że my jesteśmy jedynym mm, wiarygodnym ugrupowaniem, bo tak jak powiedziałam, socjotechnika tych wyborów będzie polegała na tym, czy układu rządzącego, będą przyjmowali na swoje sztandary wszystkie możliwe hasła, by e, sięgnąć po jak największe spektrum mm, elektoratu. Tylko problem polega na tym, że te wszystkie ugrupowania są po prostu niewiarygodne. Koalicja Obywatelska jest kompletnie niewiarygodna w polityce migracyjnej. Koalicja Obywatelska jest niewiarygodna w polityce energetycznej. Szymon Hołownia popierał Europejski Zielony Ład, Donald Tusk również popierał Europejski Zielony Ład. Kilka lat temu, kiedy Donald Tusk był szefem Rady Europejskiej mówił, że musimy solidarnie przyjmować wszystkich imigrantów i rozdzielić pomiędzy kraje członkowskie solidarnie około stu tysięcy migrantów. Teraz nagle mówi, że będzie strzegł granic Polski. Błagam. Internet, panie redaktorze, nie zapomina.
Ale jak się patrzy na taką realną politykę, tak, no to mamy ko- Koalicja Obywatelska podtrzymuje linię PiSu, jeżeli chodzi o ochronę granicy wschodniej, a nawet jakby zaostrzyła to wszystko, wchodzi w ostrzejszy język, jeżeli chodzi o regulacje migracyjne. E, Widzimy zapowiedzi rewizji polityki klimatycznej, rzeczonego Zielonego Ładu, więc tutaj się następuje jakiś zwrot polityczny.
A co Koalicja Obywatelska, a co Koalicja Obywatelska, panie redaktorze, zrobiła, żeby pozyskać środki z Krajowego Planu Odbudowy, które zostały nam wstrzymane w zamian za to, że nie ozusowaliśmy umów cywilnoprawnych?
A jest pani zwolenniczką ozusowania umów cywilnoprawnych?
Nic. Nie, jestem zwolenniczką tego, by Unia Europejska nie szantażowała nas pieniędzmi, które nam się po prostu należą, a środki z Krajowego Planu Odbudowy nam po prostu są należne ze względu na to, że jesteśmy państwem członkowskim, a więc składamy się do wspólnego budżetu Unii Europejskiej i nie życzę sobie, żeby jakiekolwiek instytucja całkowicie niedemokratyczna decydowała o tym, czy my spełniliśmy odpowiednie warunki do tego, by nam te pieniądze wypłacić, czy nie. A politycy zarówno Prawa i Sprawiedliwości, jak i Koalicji Obywatelskiej, czy koalicji rządzącej, no jednak do polityki europejskiej, do Komisji Europejskiej podchodzą w sposób daleko odbiegający od suwerennościowego.
Nie ciąży wam sojusz z A F D, bo jesteście w jednej grupie.
Nie, panie redaktorze, przeciwnie. Dzięki temu, że jesteśmy w małej grupie, możemy mm, znacznie częściej zabierać głos, ponieważ konkurencja po prostu wewnątrz grupy jest mniejsza mm, i mamy większe możliwości działania po prostu.
No okej, ale część Konfederacji, europosłów Konfederacji jest w innej grupie, nie chciała wejść w relacje z A F D, bo wie, że to może być ryzykowne politycznie w Polsce. To nie obciąży was? Nie obciąży to Sławomira Mentzena?
Panie redaktorze, nie sądzę, nie, nie spotykam się z jakimikolwiek głosami na tych spotkaniach, gdzie spotykam się z naszymi sympatykami czy wyborcami. Nikt nie krytykuje nas za sojusz z A F D. Myślę, że ludzie zrozumieli, że na tym polega realna polityka. Część z europosłów Konfederacji rzeczywiście jest w Patriotach dla Europy, no ale gdyby ktoś chciał, to również tam mógłby się doszukać pewnych kontrowersyjnych rzeczy, ale tak <laughs> samo jest w innych grupach. No przecież, czy ktokolwiek, panie redaktorze, pyta pana Śmiszka o S P D i o pana Schrödera? No nie. Czy ktokolwiek...
Ale pan, pan Schröder nie jest aktywnym politykiem, chociaż przez lata faktycznie miał wpływ bardzo duży na politykę niemiecką, bo był kanclerzem.
No ale jest aktywnym, ale jest, ale jest aktywnym członkiem S P D i dostaje z tego ugrupowania nagrody polityczne, a jest na liście płac Gazpromu. Czy ktokolwiek pyta pana Śmiszka o powiązania z Gazpromem? Chyba nie.
No, jak będzie tutaj, to, to zapytam pana Śmiszka, to pani obiecuje, ale chodzi o to, czy, czy wam to, czy to nie jest obciążające dla Konfederacji?
Panie redaktorze, my z A F D, a także z Patriotami dla Europy, czy z E K R-em w wielu aspektach polityki unijnej mamy wspólne stanowisko. Na przykład na ostatnim, na ostatniej minisesji w Brukseli udało nam się zablokować wejście w życie dyrektywy dotyczącej tak zwanej deforestacji, czyli wejścia na rynek unijny towarów drewnia, czy drewnopochodnych z terenów objętych <laughs> wycinką. To jest bardzo skomplikowane. Ale do czego zmierzam? Chodzi o to, że pokazuje to, że w Parlamencie Europejskim nie jest do końca stabilna ta większość, o której wszyscy myśleli, że będzie. Okazuje się, że głosami Europy Suwerennych Narodów, właśnie tej najmniejszej grupy, da się coś, od, coś szkodliwego odwlec w czasie, da się coś zablokować. Przecież na ostatniej sesji w Strasburgu upadła rezolucja budżetowa, ponieważ Konfederacja zgłosiła w ramach Grupy Europy Suwerennych Narodów dwie poprawki dotyczące budżetu Unii Europejskiej, dotyczące ochrony zewnętrznych granic Unii Europejskiej. Lew, lewa strona Parlamentu Europejskiego nie zgodziła się na te poprawki, więc <laughs> rezolucja po prostu upadła. Także, panie redaktorze, widać, że polityka unijna jest nieco inna i mimo, że w polityce krajowej możemy się z A F D w wielu aspektach nie zgadzać, tak samo z Fideszem Viktora Orbana, tak samo z Frontem Narodowym Marine Le Pen. Ale w polityce unijnej widać, że ta współpraca po pierwsze jest potrzebna, jest niezbędna, a po drugie, no wiele jednak wątków nas po prostu łączy.